Ok, scenariusz jest taki. Jesteśmy początkującymi twórcami, youtuberami, filmmakerami. Chcemy coś stworzyć, bierzemy do ręki telefon, kręcimy, ale okazuje się, że audio nie jest takiej jakości, jak byśmy sobie życzyli. Z tego powodu warto się tym zainteresować. Są modele z różnymi wtykami, z jackiem, z U S B typu C, na przykład właśnie też z taką przejściówką, jaką ja mam tutaj, albo nawet podwójne mikrofony, jeśli chcecie nagrywać w dwie osoby. W każdym razie ten model właśnie jest z przejściówką na jack Lightning. I co my tutaj mamy? Wiadomo, jest to mikrofon krawatowy stworzony w tym przypadku do urządzeń z systemem iOS, iPhone i iPad. Potrafi nagrywać w dwudziestu czterech bitach, maksymalnie czterdzieści osiem kiloherców. Posiada końcówkę, przejściówkę, która jest certyfikowana, także nie będzie żadnych problemów, jeśli chodzi o kompatybilność. Jest to mikrofon plug and play, to znaczy, że nie trzeba nic instalować, po prostu podłączamy i działa. Tutaj jest dalsza specyfikacja, jakbyście chcieli, można sobie tam zatrzymać. Ok, słuchajcie, pudełko jest bardzo proste. Myślę, że nie ma co, zabierzemy się już za otwieranie. Uhu, co my tu mamy? Mniemam, że tutaj będzie przejściówka. Tak jest. Odłożymy ją sobie tutaj na razie na bok. I sam mikrofon. Oprócz tego w pudełku, o, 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 jeszcze coś tutaj ciekawego mamy, z tego co widzę. Oczywiście dokumentacja, nawet naklejki. Proszę bardzo, tego się nie spodziewałem. Słuchajcie, zaczniemy może sobie od tej przejściówki. O, o, o. I zaraz oczywiście sobie też porównamy jakość dźwięku, e, <laughs> tą istniejącą, którą słyszycie teraz, z tym, co można zyskać za pomocą tego taniutkiego mikrofonu. Jeszcze mam tutaj przy sobie inny mikrofon, tutaj pusto, z Blue. Do tego też sobie zaraz porównamy, natomiast to będzie całkowicie inna kategoria. Ok, słuchajcie, no faktycznie ten przewód jest bardzo dobrej jakości. Kabel jest naprawdę bardzo gruby. No to, co tutaj widzę, mi się podoba. W zestawie z mikrofonem dostajemy takie bardzo fajne etui. Nie jest może jakiejś najwyższej jakości, co prawda, ale jest. O, proszę, więcej kuleczek pochłaniających wilgoć i sam mikrofon. Oprócz tego w zestawie mamy, słuchajcie, również gąbeczkę zasłaniającą tutaj nasz mikrofonik przed jakimiś niechcianymi podmuchami wiatru i tak dalej. No i klipsa, którego za chwileczkę sobie oczywiście tutaj założymy. Teraz sobie go przetestujemy, ponieważ nic więcej w zestawie już tutaj, że tak powiem, nie ma. Chodzi tutaj tylko o mikrofon, także trzy, dwa, jeden. Natomiast różnica będzie wtedy, kiedy zaczniemy się oddalać od urządzenia, którym nagrywamy dźwięk i film. Teraz może tutaj będzie widać na tej drugiej kamerze, ja się odwrócę i pomimo tego, że jestem odwrócony tyłem praktycznie do telefonu, którym nagrywam, no to dźwięk nadal jest taki sam. No może troszeczkę inny z racji tego, że odwróciłem się na większą przestrzeń i tutaj ten dźwięk się bardziej tam odbija od ścian i tak dalej, które są niestety jeszcze puste, ale to nieważne, bo teraz słyszycie dźwięk z mikrofonu wbudowanego w telefon. Mam nadzieję, że jest dosyć spora różnica, jeśli nie, to będzie bardzo dziwne. Oznacza to, że ten mikrofon niespecjalnie działa, ale mam nadzieję, że działa i że różnicę słychać. Mi się to bardzo przyda. Za chwileczkę pokażę Wam tutaj troszeczkę tajemnicy z mojego tajemniczego pokoju. Pewnie nie, zadala, nie zadajecie żadnych pytań jeszcze, no bo w sumie to się za bardzo nie znamy, ale to nic. Tą kamerę sobie tutaj umieszczę. O, może w ten sposób. Zabiorę sobie telefon ze sobą, czy tam jakiekolwiek urządzenie, którym sobie nagrywamy. Dobra, załóżmy, że wkładamy sobie telefon do kieszeni, tak, kable gdzieś tam chowamy i wszystko się nagrywa. Kurczę, nie widać mnie do końca. Jestem tutaj. Może to dobrze, bo mam dziwną fryzurę. W każdym razie dźwięk jest nadal taki sam, pomimo tego, że wychodzę z pokoju. Przestraszyłem się tego, co tam się dzieje, słuchajcie. Usłyszałem tam jakieś dziwne, dziwne dźwięki. Oj, kurczę, ten mikrofon. Źle go, źle go przypiąłem, bo przypiąłem go, słuchajcie, do paska z bluzy i to nie jest zbyt korzystne. No jak widać, odwracam się kompletnie do kamery. Jestem, tak jakby można powiedzieć, całkowicie bezprzewodowy. Pomimo tego, że kable mam przy sobie. No to słuchajcie, moim zdaniem to jest znakomity pomysł, żeby wziąć sobie telefon, jeśli chcecie coś nagrywać tak, gdzie kamera jest daleko i chcecie nagrywać dobrej, e, znośnej jakości dźwięk, bierzecie sobie telefon, podłączacie taki mikrofon do telefonu, odpalacie albo nagrywanie wideo, tak jak ja tutaj. Tutaj właśnie wszystko widać, nie patrzcie na bałagan, albo mm, dyktafon i możecie mówić pomimo tego, że jesteście bardzo, bardzo daleko. Także to jest bardzo fajna sprawa. Ja teraz sobie tutaj wrócę.
Wiecie co, próbuję właśnie nagrać siebie, natomiast jest bardzo ciężko, bo moja kamera nie chce mi wychwycić mojej twarzy. Okej, dobra. Mam nadzieję, że jakoś to tam wygląda. W każdym razie to był raczej błąd, że nie nagrywałem siebie, ale ten odcinek i tak wylądował na, na, wylądował na YouTubie. Jest to mój pierwszy unboxing i pierwsze jakiekolwiek porównanie w życiu, więc proszę bądźcie wyrozumiali, jeśli dotrwaliście do końca, to zostawcie łapkę w górę, subskrypcję. Mam nadzieję, że więcej filmów może podobnych nie będzie, ale raczej unboxingów. W każdym razie z mojej strony to wszystko. Słuchajcie, serdeczny króliczek.